Miejscowość?
No, tak pisze welcome to Gold.
O, widok na Korfu. Cześć karawaningowcy. W kolejnym dniu naszych podróży czekała nas laweta i mechanik w Albanii. Spalił nam się przewód. Nawet nie wiem z czego, bo już nawet mi się o tym nie chce myśleć. Ale za lawetę e, dziesięć kilometrów nas wziął e, i z robocizną około godziny zapłaciliśmy siedemdziesiąt euro. Wydaje mi się, że tam trzysta dwadzieścia dwa złote to nie jest dużo. No ale takie niespodzianki się zdarzają, ponieważ są tu takie temperatury, że niestety, ale no, nasze starsze auta czasami tego nie wytrzymują. No i stało się, co się stało. Także dzisiaj plany pokrzyżowane całkowicie. Na szczęście mysza mnie pocieszała, jak dobro żona. No ale i tak, słuchajcie, bardzo uczynni ludzie. Pierwsi lepsi napotkani drogowcy załatwili nam tego mechanika. Załatwili nam tą lawetę. Po czterdziestu minutach mechanik przyjechał z lawetą, zabrali nas na warsztat, zrobili. I powiem wam, że byłem zdziwiony, bo naprawę przeprowadzili diagnostykę przy pomocy żarówki i dwóch kabelków. No ale nie, nie można powiedzieć, są bardzo uczynnymi ludźmi, pomocnymi. Tutaj złego słowa nie można powiedzieć, jedynie ten brud, no ale to już trudno. Będziemy jechać teraz do kantoru. Musimy wymienić coś rumuńskich pieniędzy, żeby nam starczyło na resztę podróży. No i to na razie tyle.
Mało tam było. A my to musimy Matko. Hermanku, jak to żon. To jest aż niemożliwe, nie?
Jak wrażenia, mój bohaterze?
Masakra, ja mam dość Albanii pod względem dróg. Tu nie potrzeba innych biegów, no jedynka, dwójka i trójka. Innych biegów tu nie trzeba wcale. Tu się nie używa czwórki, piątki. Nie ma fotoradarów, nie ma nic, tu nawet nie ma kaj sześćdziesiątką jechać. Zaś dwójka i zaś heja, silnik się grzeje. Wentylatory nie pomagają, zresztą przednie mi wysiadły, nie wiem czemu, muszę to sprawdzić. Wrażeń na dzisiaj mamy zaś tyle, że głowa boli. Lawetą Herman się przejechał pora kilometrów.
Uuu.
Patrzcie, kaj my musimy wjechać. Tam na tak wielko kępka. To jest niemożliwością. I za chwilę staniemy i damy auto odpocząć, bo się grzeje jak pierun. Czekamy no na zatoczka. Matko Bosko, kaj my musimy wjechać, to jest niemożliwe.
Kaj my musimy wjechać jeszcze. Matko jedyna. Teraz jedziemy przez albańską Rivierę. Jaka to była miejscowość? Flo- Vlore. Do miejscowości Vlore. Cała ulica w palmach. Ale kokosa ani jednego nie widać. I utknęliśmy w korku. Niestety stoimy tu już godzinę. A Albany jeżdżą jeden przez drugiego, blokują sami siebie. To jest niesamowite, nie? Zobaczcie, zobaczcie, co oni wyprawiają, nie? Zobaczcie. Jeden na drugiego, na siłę, nie? To, to jest niemożliwe.
Albańska plaża, jak wygląda na co dzień. Chlew, syf, kiła i mogiła, jak na wysypisku śmieci, dosłownie. Wszędzie butelki, stare buty, skórki z bananów, co byście chcieli, kapsle, plastiki, puszki, po chipsach, opakowania. Normalnie masakra, takie fajne plaże mają, a tak świnią. To jest nie, niewyobrażalne, nie? Jak ja bym miał takich sąsiadów, to bych nie wytrzymał nerwowo. Straszne to jest, obrzydliwe.
Dzisiaj jesteśmy na plażach niedaleko Wlory, godzinę jazdy od Montenegro, gdzie będziemy się udawać. Śpimy na dziko oczywiście. Dzisiaj się nam kończy woda, musimy gdzieś dobrać. No i tak jak już mówiłem, straszny syf tu na tych plażach. Nie bardzo mi się tu podoba, nawet mi się do tej wody nie chce wchodzić. No i dzisiaj śpimy w takiej miejscówce pomiędzy jeziorem a morzem. Do morza mamy jakieś sto metrów, ale będziemy uciekać stąd. Noc fajnie, chłodno było w miarę, ale będziemy lecieć na Montenegro. No i co tam mysza? Jak ci się sam podoba, bo ja już jest upałami wykończony psychicznie.
Mi się bardzo podoba. <clears throat> Fajnie jest. Cieplutko.
No, cieplutko, fajnie. A ja jest wykończony upałem.
Dla mnie nie jest ciepło.
Jak ktoś nie lubi upałów, to lepiej tu nie przyjeżdżać, bo ja już mu dość. Ja się poca od rana do nocy, całą noc, w nocy i non stop, non stop, non stop. I przerażający syf tutaj to jest normalnie masakra.
Ty już mówiłeś o tym.
I będę to powtarzał do znudzenia. Jak ktoś nie lubi śmieci, to niech nie przyjeżdża do Albanii. A jak ktoś lubi śmieci, to niech se tu przyjedzie. O, tak to powiem.